Siemanko, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. W ten piękny sobotni poranny poranek. Jak słyszycie, robię cardio, bo w ostatni weekend byliśmy w Polsce. Tylko weekend, czyli w sobotę pojechaliśmy, w niedzielę już wracaliśmy. I przez te 2 dni przytyłem 2 kilo. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, były tam 89, poniżej 90 kilo już na mojej wadze pokazywało. A po takim weekendzie, jak stanąłem pierwszy raz, to było chyba już prawie 92 kilo. Więc powiedzmy 91 z groszem, 90, no 92, już dokładnie nie pamiętam. Także muszę teraz chyba nadgonić ten stracony czas i te zbędne kilogramy muszę z powrotem zrzucić. Było już ładnie, w dobrym kierunku szedłem i teraz muszę na nowo. Także nie lubię takich wyjazdów, ponieważ tutaj jeszcze w miarę się trzymamy, jeszcze w miarę coś tam, jakiś ruch mamy. A w Polsce jak się znajdziemy, to jemy bez umiaru i wszystko, co nam na talerzu podadzą. Także tak będą wyglądać moje przyszłe dni. Niekoniecznie rano, bo przed pracą mi się nie chce, ale w ciągu dnia będę musiał robić cardio, żeby wrócić do tego, co było przed tym jednym weekendem. Ale nie będę was zanudzał, zaraz kończę cardio, idę się ogarnąć i zapraszam was za chwilę. Okej, po małej krótkiej przerwie ogarnąłem się. Mam nadzieję, że to widać. I przechodzimy dalej. Jestem zajarany jak bąk, bo te paczki miały przyjść. Co prawda, no dobra, dzisiaj jest sobota, więc ta paczka miała dzisiaj przyjść w sobotę, przyszła wczoraj w piątek. Ta paczka miała przyjść w poniedziałek albo we wtorek. I co to jest? To wiadomo, że zaraz wam pokażę, to jest paczka z SFD. Kilka odżywek, które mi się kończyły. Ale to jest po prostu... Nie wiem, czy zauważyliście, moje niektóre filmy były takie, że obraz się po prostu trochę trząsł. Może nawet teraz widać to, że się trzęsie. I po prostu, żeby zmniejszyć te drgania, żeby po prostu było przyjemniej, żeby przyjemniej się oglądało filmy, to kupiłem gimbala. Jeszcze go nie rozpakowywałem. Jest to model feiyutech AK2000C. Jest jeszcze model... O, tak mogę. Jest jeszcze model S, ale jest 2 razy droższy. Wydaje mi się, że ten po prostu będzie spełniał moje wymagania, które nie są po prostu na wysokim poziomie. Poprzednio miałem gimbala do telefonu Był to dwuosiowy gimbal, teraz jest trzyosiowy, więc powiedzmy, że lepsze efekty będzie dawał, będzie większe możliwości będzie miał. I za jakiś czas, może jutro, będę go testował w plenerze. Zobaczę, jakie efekty będziemy robić przebitki. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, bo dzisiaj, tak jak poprzedni weekend, jest mega pogoda i trzeba to będzie wykorzystać. Trochę śniegu jeszcze zostało i jest temperatura minusowa, ale na spacer idealnie i do przebitek też będzie fajnie. Ale dobra, nie będę Was zanudzał tym. To będzie inny film z unboxingu. Chowamy go. No teraz będziemy przechodzić do tej paczki, która też jest mega. Są tu odżywki, których mi ostatnio zabrakło na filmie. Ale dobra, żeby nie przedłużać. Nie wiem, czy nie będzie rozjaśnionego za bardzo ekranu, tak jak ostatnio. Ok, erytrytol. Kończy mi się, używam 1 kg w dobrej cenie, więc zamawiam kolejny raz. Jagody goi, to na spróbowanie 250 gram. Nie jestem pewien, wydaje mi się, że więcej trochę tego zamówiłem. Kolejna odżywka, czyli ten Keto Oil. Ostatnio miałem z firmy Allnutrition, ale mi się skończył. Miał 250, nie, miał 500 ml, ten ma 400 ml, tamten był trochę droższy, ale no cenowo wychodzi podobnie, z tym, że jak ma się kod rabatowy, no to wiadomo, że od tej ceny 27 chyba tamten kosztował 27 zł, no to kod rabatowy, no to jest trochę taniej wychodzi niż ten olej. Z tym, że ten ma więcej składników, tak mi się wydaje. Nie jestem pewien. I tak, trochę więcej składników. I tutaj jest napisane, że zaczyna się od jednej miarki, jednej łyżki i można dojść do trzech, a tam było po prostu jedna lub dwie, więc ciężko mi porównać teraz skład. To będziemy zaraz przymierzać. Są dwie koszulki Elki, jedna czarna z takim białym logiem, a druga czarna ze złotym logiem. Rozmiar L-ka, mam nadzieję, że to nie będzie za duża, bo jest chyba z materiału rozciągliwego, więc no zobaczymy, zaraz będziemy przymierzać.
O, to przesunę trochę dalej, bo nie wiem, czy starczy mi stoliczka. Ok, spirulina 250 gram. Łatwiej dzięki temu sobie dobierać według własnej masy ciała i zapotrzebowania. Vitaminel, ale to chyba jest dla koleżanki. Dodatkowo tutaj mamy Allnutrition Exotic frużelinę. Kilka różnych owoców w środku na spróbowanie. Jeszcze tego nie miałem. Tamte mi się trochę znudziły, więc teraz spróbujemy coś nowego. I również jako nowy smak jabłko i gruszkę będziemy testować. Ciekawe, jakie to będzie połączenie. Malina, to też chyba koleżanki. Dobra. I taki neutralny smak, więc można do owsianek czy różnych takich rzeczy dodawać bez problemu. Egzotyczne i te mogą trochę inaczej wypaść smakowo, ale zobaczymy. Kolejne jagody goi, 250 gram. Kolejny Keto Oil, MCT Oil. Tamten się nazywał Keto Oil, ten jest MCT Oil. AKG. Ta odżywka ostatnio mi się skończyła, więc musiałem zamówić ponownie. Używam razem z beta-alaniną i z cytruliną. Kofeina. Standard. Mało piję kawę. Ostatnio się nauczyłem pić kawę, ale to jeszcze nie jest to. Lukrecja. Testuję tą odżywkę. Opinie były takie, że jak ktoś ma problemy żołądkowe i nadmierną i zgagę, uczucie zgagi po jedzeniu czy kaszel, no to ponoć to pomaga, dlatego testuję. Kolejna lukrecja. Kolejna kofeina. Masło orzechowe. To też koleżanki, więc niech próbuję, testuję. Ale coś tutaj mi się wysypało, mam takie palce ciągle w jakiejś mące czy czymś. Cytrulina. Też widziałem, że mi się kończy.
Kolejna cytrulina, smak cytrynowy. Ponieważ jeżeli będziemy mieszać te odżywki, no to fajnie jakby nie gryzły się smaki. Cytryna i jeszcze kola jest fajna, także te dwa połączenia mega fajnie wychodzą. Nut Love Crunch. Nut Love Coco Crunch to jest mega, to zawsze będę wszystkim polecał, bo smakowo jest najlepsze chyba z tych wszystkich Nut Love'ów. Kolejny Nut Love Crunch, Coco Crunch. Dziki habanero, to jest jakiś sos, który był w gratisie. Myślałem, że to jest ketchup, ale habanero nie wiem. Ponoć jest lekko ostry. Zobaczymy. Zobaczymy, przetestujemy. Glutamina około treningowo. To też ostatnio dopiero zacząłem brać. Kolejne AKG. O, czyli wyszło, co jest otwarte. AKG jest otwarte, czyli mi trochę... Już nie będzie 60 porcji. Otworzyłem zakrętkę, pokrywkę. O, dobra, lepsze światło. Odkręciłem pokrywkę. I tu jest po prostu, nie wiem czy to będzie widać, jest taka mała szparka, więc no powiedzmy, że... Oj, zero fokusu. Dobra, teraz. Więc przez taką małą szparkę po prostu coś musiało się wydostać. Już któryś raz dostaję paczki i nie wiem, w co drugiej jest coś nie tak, więc no to jeszcze przejdzie. I ostatnia odżywka DEAA Instant. To jest ponoć na sen dobre, też testuję ostatnio. Smak kiwi jest naprawdę mega, to mogę polecić. Trochę słabo się rozpuszcza, zostaje trochę osad na samym dnie, ale ogólnie smak jest mega. I też mi się lepiej śpi, wstaje, także regeneracja chyba jest ok. Jeszcze krótki przegląd tych wszystkich odżywek. Taki mały zapasik. Nie robię takich zamówień oczywiście co miesiąc, to jest co 2-3 miesiące minimum. Z tym, że nawet nie wszystkie odżywki, bo niektóre szybciej się kończą, tak jak natlowy, a niektóre cytruliny, które zamówiłem w kilku sztukach, po prostu nawet do 2-3 miesięcy wystarczają. Ten olej mi się skończył po miesiącu, więc musiałem teraz zamówić dwa. Też możecie zobaczyć, że to nie są odżywki, które zamawiałem ostatnim razem, że to jest trochę inny zestaw. Dlatego no spokojnie 2-3 miesiące mi wystarczy, nawet może dłużej.
Bo jeszcze w mojej szufladzie został jakiś zapasik. Dobra. I teraz czas przymierzyć koszulki i zobaczyć, czy pasują. Pierwsza koszulka. To nie jest czarna, tylko granatowa, ale mi się wydaje, że tu jest ok. Może na długość. Trochę na szerokość mi się wydaje, że jest... No chyba, wydaje mi się, że chyba lepiej by było mieć rozmiar MK, trochę mniejszy. I to nie jest chyba taka elastyna rozciągliwa, to jest zwykła koszulka. No ale była w promocji, więc wziąłem na spróbowanie. Nie wiem, czy nie będę chodzącą reklamą SFD. Czy się nie rzucają te napisy za bardzo. Ale mi się wydaje, że na trening idealna. Teraz kolor czarny z takim złotym napisem. Wygląda fajnie. Ale tak samo zamówiłem w rozmiarze L, więc mi się wydaje, że chyba następnym razem będę zamawiał M-ki. Czasami tak jest, że po prostu jak się bierze sprawdzone jakieś firmy, no to wiadomo już jaki rozmiar. Tak samo z butami. Teraz wziąłem koszulkę innej firmy niż przeważnie się bierze, więc no z rozmiarem było ciężko. Według tabeli rozmiarów ta koszulka powinna na mnie pasować, bo tam było wzrost 1,82 m, ja mam 1,83 m. Dodatkowo w klatce 110, tutaj było 106, więc no to trochę dziwne. Chyba że ja źle wymierzyłem, albo to ma być taki trochę oversize, albo trochę taki luźny styl. Chyba tak. Ogólnie jest fajna, będzie się fajnie ćwiczyło, nie będę się pocił, nie będę się jakby spinał tutaj. Niektóre koszulki są takie, że robi się jakieś ćwiczenie i one całe się naciągają, więc mi się wydaje, że będzie ok. Zobaczymy jak po pierwszym praniu. Ale cenowo to chyba 30 kilka złotych była promocja. Plus jeszcze ten kod rabatowy, więc wyszło bardzo tanio. Chyba poniżej nawet 30 złotych. I jeszcze mam jedną rzecz do wykonania dzisiaj. Może pojedziemy na spacer, ale mam do odebrania nowy sprzęcik do nagrywania. Mam nadzieję, że jakość filmów dzięki temu będzie trochę lepsza. Ten film jeszcze będę montował na starym sprzęcie. Starym sprzęcie. No ten sprzęt nie jest stary, ale powiedzmy, że na gorszym. Później będziemy nagrywać, później Wam pokażę parametry tych obu sprzętów, żebyście wiedzieli mniej więcej jak to wypada na tle tego, co mam do tej pory. Ale wydaje mi się, że trochę będzie większe ułatwienie i mój kanał trochę na tym zyska, więc trzeba trochę się rozwijać. Rozwijać kanał i rosnąć.
Jadę właśnie do kolegi po sprzęcik, ale nie będę tego nagrywał, więc zaraz tylko wrzucę przebitki, jak wracam do domu i to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, oczywiście lajkowania i komentowania. Na razie. Dobra, ja już wracam do domu. Zakupiłem sprzęt, stacjonarny komputer do montowania, bo trochę lepiej będzie mi się montować, więc przyszłe moje produkcje będą trochę lepszej jakości, mam nadzieję. I trochę na innym programie. Także, no i tak jak mówiłem, próbuję się rozwijać trochę w tym kierunku, bo bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że też będziecie ze mną w tym trwać, że będziecie oglądać moje filmy. Jeżeli chcecie, to komentujcie. Chętnie będę czytał i odpowiadał na każde komentarze. Lajkujcie lub nie, jeżeli wam się nie podobało. I pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, bo dzięki temu wiem, że mam dla kogo nagrywać. Na razie.